Cześć, ja jestem ShoTT, a to jest krótki materiał, w którym zaprezentuję Wam bardzo przydatną, bardzo fajną stronkę, jaką jest smiterino.com. Szczególnie ta strona jest przydatna dla osób, które grają w dżungli, aby oczywiście poprawić swoje smite'y, także jeżeli macie chwilę, jeżeli nie chce Wam się grać, możecie sobie wejść i poćwiczyć Wasze smite'y właśnie na tej stronie. Wiele osób o niej nie wie, wydaje mi się, że po prostu ta strona jest godna polecenia, także zaprezentuję Wam w tym momencie, jak mniej więcej ona działa. Także po prostu wchodzicie na tą stronę i wyświetla Wam się coś takiego, po czym klikacie start i musicie zesmajtować po prostu dragona za pomocą klawiszu D lub F. Na dole macie, jak widzicie, ile smite bije, po lewej stronie macie wasz win streak, także no po prostu ćwiczymy nasze smite'y, także jak widzicie, mamy na razie win streak 1, tak to mniej więcej działa. Jeżeli zaczniecie oczywiście, to będzie w miarę łatwo na początku, natomiast później z każdym oczywiście wygranym jest to coraz ciężej i coraz szybciej, coraz bardziej dokładnie trzeba to smite'ować. Także wiadomo, jeżeli zasmajtujecie za wcześnie, no to przegraliście, jeżeli zesmajtujecie za późno, również przegracie, także jeszcze raz zaprezentuję Wam, jak ta strona działa. Tutaj macie oczywiście dźwięk, macie wszystko, postacie biją i musicie idealnie się wczuć w zesmajtowanie. No jak widzicie, nie zawsze się to udaje, także mamy jedno victory, jedno defeat. Wydaje mi się, że stronka warta polecenia, także polecam spróbować na niej zagrać. Polecam spróbować swoich sił, no i piszcie w komentarzach, jaki największy win streak udało Wam się na niej wykonać. No i tradycyjnie, jeżeli się podobało, pamiętaj oczywiście o zostawieniu łapki w górę, no i subskrypcji, jeżeli chciałbyś być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które produkuję. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się przydało i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie!